Siemanko, dzisiaj pogadamy sobie o planowaniu redukcji, także zapraszam. Jeżeli chodzi o planowanie redukcji, to największym błędem, jaki popełnia większość ludzi, jest po prostu zakładanie sobie nierealnych celów. I o co mi chodzi? Często bywa tak, że ludzie wstają po prostu powiedzmy w poniedziałek, wtorek rano i nagle mówią sobie, że hej, muszę schudnąć dziesięć kilogramów w miesiąc. No jest to bardzo mało realny plan do osiągnięcia, z tego względu, że żeby wykreować deficyt, który pozwoli nam schudnąć dziesięć kilogramów, musielibyśmy wykreować deficyt rzędu siedemdziesięciu pięciu tysięcy kilokalorii, czyli bardzo dużo, bo żeby stracić jeden kilogram tkanki tłuszczowej, musimy wykreować deficyt około siedmiu i pół tysiąca kilokalorii. Dla przykładu, jeżeli dana osoba byłaby w deficycie pięciuset kilokalorii, czysto matematycznie, to zajęłoby jej to sto pięćdziesiąt dni, czyli jak widzicie nie miesiąc, a pięć miesięcy, także bardzo dużo. Dlatego tutaj największym problemem jest właśnie takie błędne założenie, niewiedza na temat tego, w jakim tempie możemy optymalnie chudnąć. I żeby tutaj Wam to sprostować, optymalne tempo redukcji masy ciała wynosi od zero przecinek pięć do jednego procenta masy ciała tygodniowo. To jest zarówno wynik pół procenta masy ciała tygodniowo jest dobry, jak i jeden procent masy ciała tygodniowo jest dobry. Tutaj nie można powiedzieć, że jeżeli chudniemy w tempie pół procenta, to chudniemy wolno, a jak chudniemy w tempie jednego procenta, to jest szybko i jest ok. Nie, tutaj ten przedział jest po prostu dobry. Jeżeli ktoś chudnie w takim tempie, to nie musi wprowadzać jakichkolwiek zmian, jeżeli chodzi o aspekt diety czy aktywności fizycznej, także tutaj wtedy nic bym nie zmieniał. Tylko tutaj y, też pojawia się pewne, pewien, pewien rodzaj problemu, porównywanie ludzi do innych, czyli jeżeli ktoś porównuje siebie do osoby z wyższą masą ciała, no to te, to tempo redukcji będzie po prostu inne, bo jeżeli ktoś waży pięćdziesiąt kilogramów, to jeden procent to będzie pięćset gramów tygodniowo, a pół procenta to będzie dwieście pięćdziesiąt gramów tygodniowo, jeżeli chodzi o utratę masy ciała. A jeżeli ktoś waży już sto kilogramów, no to jeden procent to będzie kilogram, a pół procenta to pół kilograma. Także jak widzicie, te dwie osoby będą chudły tak naprawdę w różnym tempie, jeżeli chodzi o cyferki, ale jak chodzi o procenty, no to będą chudły w równym, także dlatego nie możemy porównywać się do siebie. Bo teraz jeżeli osoba, która waży sto kilogramów, będzie chciała schudnąć te dziesięć kilogramów, to powinno jej to zająć od około powiedzmy dziesięciu do dwudziestu tygodni czysto książkowo, a osobie, która waży pięćdziesiąt kilogramów, ten sam cel zajmie od dwudziestu do czterdziestu tygodni. Także jak widzicie, ten czas się wydłuża i dlatego nie powinniśmy porównać się do nikogo innego, no bo będzie nas to demotywowało. No i właśnie jak tutaj chodzi o jeszcze takie planowanie redukcji, to powinniśmy też swój główny cel podzielić na jakieś mniejsze cele poboczne, które będziemy mogli osiągnąć w międzyczasie.
Bo jeżeli my sobie założymy, że za pół roku czy za rok schudniemy dziesięć kilogramów, no to będzie to bardzo oddalony cel w czasie i będziemy tylko czekać na niego, będziemy troszkę zdemotywowani tym, że to jest dopiero za pół roku czy rok, no bo to jest długi okres czasu, a w naszych czasach nikt nie jest cierpliwy i nie lubimy czekać, także warto sobie zawsze ten duży, główny cel rozdzielić na kilka mniejszych, czyli jeżeli Twoim celem jest schudnięcie dziesięciu kilogramów powiedzmy w dziesięć miesięcy, to rozłóż to też na mniejsze cele, w których masz oznaczone, że będziesz chudł, chudnąć chudła jeden kilogram miesięcznie. I tutaj dzięki temu będziesz mógł po prostu sobie co miesiąc odhaczyć, że Twój cel został zrealizowany, że schudłeś ten kilogram miesięczny, no i to będzie napędzało Cię do pracy. Także zawsze fajnie sobie wszystkie cele rozkładać na mniejsze poboczne, bo wtedy będziemy tak jakby dostawali zawsze właśnie tego kopa motywacji. Także ja polecam działać w ten sposób. No i ogólnie z mojej strony, jeżeli chodzi o utratę tkanki tłuszczowej, to było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał, mam nadzieję, że się przydał. Mam nadzieję, że teraz wiesz, że chudniesz w dobrym tempie, a jeżeli nie chudniesz, to pewnie już wiesz, co robić, a jeżeli nie, to tutaj wbijaj. No i co? To było na tyle w tym filmiku. Do zobaczenia w następnych materiałach.